Pierwszego wieczoru zasnąłem na piasku o 1000 mil od terenów zamieszkałych. Byłem bardziej osamotniony niż rozbitek na tratwie pośrodku oceanu. To też proszę sobie wyobrazić moje zdziwienie, gdy o świcie obudził mnie czyjś głosik. Posłyszałem. Proszę cię, narysuj mi prosiaczka. Co takiego? Narysuj mi prosiaczka. Zerwałem się na równe nogi. Przetarłem dobrze oczy, natężyłem wzrok. I zobaczyłem niezwykłego, małego człowieka, który bacznie mi się przyglądał. Oto jego najlepszy portret, który udało mi się zrobić później. Oczywiście nie jest on na tym rysunku tak czarujący jak w rzeczywistości. To nie moja wina. Gdy miałem 6 lat, dorośli zniechęcili mnie do malarstwa i dlatego umiem rysować tylko węże boa zamknięte i otwarte. Patrzyłem na to zjawisko oczyma okrągłymi ze zdziwienia. Nie zapominajcie, że znajdowałem się o 1000 mil od terenów zamieszkałych. Tymczasem człowieczek nie wyglądał ani na zbłąkanego, ani na ginącego ze zmęczenia, ani na umierającego z pragnienia czy głodu, ani na przestraszonego. W niczym nie przypominał dziecka zgubionego w środku pustyni o 1000 mil od miejsc zamieszkałych. Gdy wreszcie odzyskałem mowę, odezwałem się. Ale cóż ty tutaj robisz? A on powtórzył bardzo powoli, jak gdyby chodziło o niezwykle ważną sprawę. Proszę cię, narysuj mi prosiaczka. Zawsze ulega się urokowi tajemnicy. Pomimo niedorzeczności sytuacji, byłem bowiem o 1000 mil od terenów zamieszkałych i grozi mi niebezpieczeństwo śmierci, wyciągnąłem z kieszeni kartkę papieru i wieczne pióro. W tym momencie przypomniałem sobie, że przecież uczyłem się tylko geografii, historii, rachunków i gramatyki. Więc zmartwiony powiedziałem chłopcu, że nie umiem rysować. Ale on odrzekł. To nic nie szkodzi. Narysuj mi prosiaczka. Ponieważ nigdy w życiu nie rysowałem prosiaczka, pokazałem mu jeden z dwóch rysunków, jakie umiałem zrobić. Rysunek węża boa zamkniętego. Ku memu zdziwieniu chłopczyk odpowiedział. Nie, nie, nie chcę słonia połkniętego przez węża boa. Boa jest zbyt niebezpieczny, a słoń za duży. Mam za mało miejsca. Potrzebny mi jest prosiaczek. Narysuj mi prosiaczka.
Narysowałem prosiaczka. Mały przyjrzał się uważnie i rzekł. Nie, ten prosiaczek jest bardzo chory. Zrób innego. Narysowałem. Mały przyjaciel uśmiechnął się grzecznie z pobłażaniem. Przyjrzyj się. To nie jest prosiaczek, to prosiak. Zrobiłem nowy rysunek, ale został odrzucony, tak jak poprzedni. Ten prosiaczek jest za stary. Chcę mieć prosiaczka, który będzie długo żył. Tracąc już cierpliwość, chciałem bowiem jak najprędzej zabrać się do naprawy motoru, nabazgrałem ten obrazek i powiedziałem. To jest skrzynka. Prosiaczek, którego chciałeś mieć, jest w środku. Byłem bardzo zdziwiony, widząc radość na buzi małego krytyka. To jest właśnie to, czego chciałem. Czy myślisz, że trzeba dużo trawy dla takiego prosiaczka? Dlaczego pytasz? Bo mam tak mało miejsca. Na pewno wystarczy. Dałem ci zupełnie małego prosiaczka. Pochylił główkę nad rysunkiem. Nie taki znowu mały. Zobacz, zasnął. Tak wyglądał początek mojej znajomości z małym księciem.